Charm, charm, W, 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 W.
Nie master, no master, ty... Master, no Tristana, bot!
Pokaż się jej tylko, pokaż się jej. I uciekaj do mnie teraz.
Leci, no ty downie!
No, pokazałem.
No ty chuju głupi!
Hmm.
No dawać na nich na skurwinoksy.
Bijmy się, dawaj na tą Tristanę, Wayball, ty jesteś też niemyślący człowiek.
No jestem myślący człowiek, ale w chuj.
Inaczej.
Wiesz, o kurwa mać!
Dobra, ulti takie łup, patrzcie.
Przecież ty nie masz, ty ma... O!
O, jaki flash, wymuszony.
Za, zaraz ten, zaraz tam będę tylko.
Dobrze, wymusiłeś flasha.
Jo. Ale mucha...
Chodź się bić z panem, ziomeczku. Gdzie uciekasz, jak wieje?
Cały czas, ale to tak było całe noce, całe dni.
Wieje, wieje, wieje. Flash.
Chodź, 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 chodź.
No nie! To jest kurwa latam!
Dobra, time to Baron. Time to Baron.
Jadą.
Dobry fokus Tristana i wygrywamy.
Musisz właśnie na nią ulta pizgnąć.
Dawajcie, dawajcie.
Ja.
Nie dawajcie, uciekamy, odwrót.
Tak, tak na to nie przybliżę, nawet na, ja to wytnę kurwa.
<laughs>
Nie będzie kurde tego.
<laughs> Bo, bo agresywem pięć sub.
No właśnie, nie ma tam, nie oroj tego.
<laughs>
O, właśnie, nie olej tego. Nie olej, nie możesz tego olać, bo nie...
<laughs> A, to pytasz. Do siebie, jak tylko jak cienia zużyję, chłopie.
Dawaj.
Jest kurwa cień zużyty, wypierdalaj.
Mi, mi, mi blue trzeba tutaj.
Nie ma many na nic, chłopie, uciekaj.
Ja, ja też na nic nie mam.
Jestem kurwa Kakarimem.
Uciekaj.
A, no nie, no i nie zabilimy go, bo chciałem ci zostawić killa, ale ze mnie down. Tutaj jest, ej no chodźcie wy downy, no chodźcie kurwy.
Tak, to nasza specjalność.
Siedziba w dziurze.
No i, o kurwa, nara.
Z. Ja i wrócę.
Nie obsraj się. Lejsy, o daj. Lejsy, o daj.
Cicho, bo mnie stresujesz tylko.
To jest kurwa.
Bo się udało.
O, zap jeszcze jakiś, zap poszedł. Kurwa, poszedł zap. Rozumiesz, zap.
No wpierdzielaj się w nią!
No nie mamy. Lelele. Czekam na E, chłopie. Z idzie do mnie, właśnie kurwa.
Ale ty masz downa, ale ty masz downa.
Z idzie do ciebie.
Ja.
Raz,
I
Spokojnie, zaraz.
dwa Z idą.
tak to muzę, patrz, on uciekł, masz im, patrz, masz tą muzę też?
Czekaj, dwa Z idą do niego.
Patrz, i i goni.
<laughs> Idzie teraz może iść Z. Ja pierdolę.
No kurwa mać.
Patrz i to muzę.
Patrzcie, leci, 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 leci.
Leci, leci.
O!
<laughs>
I i leci.
To pomóż mi, kurwa, pomóż mi.
Leci tu.
Dostaniesz dzidy, to cię zabiję. No kurwa, aj. <laughs> Co ty robisz? Ty, co ty robisz? No co ty robisz, ty idiota?
No właśnie, no ratuj go.
Hecarim is magic! Mmm, hu, hu. Easy, kurwa. Kill them! Kill them all! Aaaa! Tylko jedziesz, chłopie.
Nie ratuj. Ult nie zdążyłem odpalić.
Sorry, sorry, Pirchu.
Będziemy to musieli wykarować, heka.
No patrz i skoczę, chłopie. Nara, szmato.
Bo jak wejdą w nas, to wejdą to jak w masło i po prostu.
Pierdolę, idziemy botem, jak nam przyjadą, to kurwa wjedziemy do nas jak w masło. Sorry.
No ty ma... Nie!
No co, z, z czego go zabiję? Z, cze, z, cze, z czego, po, z
Spierdalaj, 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 spierdalaj.
Ale
czego, z czego, z
Z
zbajtowałem ja pierdolę.
czego?
drugiej bombki bym go dupnął, ty idioto.
Z czego, z czego go zabiłem? Z czego go zabiłem?
Jest, nie wiem. Z tego, że...
Z Reda. Fuck you.
O, o, ty jesteś... A czemu, czemu tak zrobiłeś brzydko? Magic Kaka is big sir because, nie wiem, his mom is very hungry.
<laughs> No dokładnie, jego mama jest bardzo głodna, kurwa.
<laughs>
Puf. Ona kurwa też musi zapierdalać, jakby jutra nie było.
A, stwierdzam.
Patrz, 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 patrz.
About anything, fuck everyone and fuck everything.
<laughs> Ja już cały zesrany byłem. <laughs> Ale fart, że...
Ale chyba mam farta, że
Co było?
<laughs> No ja.
na niego nie skoczył.
A ja mówię do końca, już nawet jak mi ulta da. I puf, a szko szkoda, że do bazy opie za mną nie poleciał. Ja się śmiał opie, a ja w bazie opie siedzi u mnie.
I jeszcze byśmy to mieli nagrane.
No opie. O.
Kieco fame by był.
Pytara.
Dobra.
Chodźcie tu, fejmanie.
O fuck.
O kurwa, żywe.
No dżuki ty dał mnie. Co ty robisz, że tu masz?
Ja, leci.
Co?
Śmie...
Ty jesteś popierdolony. Ty nie...
<laughs> Czekaj, nie wiem, co robię.
Ty nie wiesz... A ty na serio nie wiesz, co robi.
Ej, Kieco, pytanie, za sto punktów.
No.
Wchodzi facet do widzi, widzi, widzi schody, jaki morał z tego?
<laughs> Kurwa, nie wiem.
Jerzy gomy w lesie.
Dawać! Four stacks and glory! O kurwa, jednak nie, nara.